Lampkę do ściany i mówisz, będę kręcił stoliczkiem? Nie, troszeczkę mam inny pomysł na to, żeby ona się zapalała i w tym filmie chyba już ją wykonam. Właśnie teraz powstanie lampka. Kurde, trochę głośno mi to chodzi, będzie mi się źle nagrywało, no ale chciałem mieć ciepło. Jak w tym wyciąć, żeby był odpowiedni otwór, wykonam szablon. Z tego oto kartonika. Łatwo to robić. Włącznik to będzie tu, zobacz, to się rusza góra-dół. Idealnie będzie, żeby coś włączyć. Bebechy w górę, łapy w dół, jedziemy. Mamy szablon, zaraz wytniemy. Prościzna, mamy to prawie, chociaż tu są dwa takie. Coś wymyślimy. Wstępnie wycięte, trzeba teraz wyczyścić markera. Tym, wiem, to jeszcze nie wygląda dobrze. Tutaj coś do końca nie pasi, ale dostanie z basi i przypasi. Jak zaznaczamy, co wyciąć, żeby odwrotnie nie wyciąć? X-em. Żeby tego nie wyciąć, tylko to. Tutaj też. Różnie bywa. Pośpiech. Pomalowane. Czekamy. Zamontowanie włącznika będzie najtrudniejszą rzeczą. Zdecydowanie. Muszę to wykręcić. Główne założenie było takie, żeby to wyszło ładnie. Także jestem zadowolony. Nie wiem, czy to dam radę nagrać jedną ręką. Włącznik jest zamontowany, on jest tu. Tego nie będzie widać. I tak to będzie działać. Tu sobie kręcę. Słyszeliście, jak cyknęło? Włączone. Cyk, kręcę dalej. Wyłączone. Tak będzie włącznik działał. Można w sumie to krócej zrobić, ale można też naokoło. Dobra, idę do domu, bo nie... Bo i tak nie mam klosza do lampa. Zależy mi to, żeby nie było kupione, tylko takie recykling styla. Czyli muszę znaleźć jakąś starą lampę teraz. Ciężkie jest życie zbieracza.